Cześć, z tej strony Infernall the Player. Dziś zagramy w Mortal Kombat dziesięć. Pokażę wam na początek tryb wieloosobowy wojny frakcji. A wyzwaniami zajmiemy się później, bo oczywiście już skończyłem. Trochę dawno. Lecz y, nagrywam to w środę, ale powinno być, y, w piątek już powinien być y, wyzwanie Shinoka. Ale y, nie przedłużając, zacznijmy wojnę frakcji. Jeśli ktoś by chciał oczywiście pobrać tą grę, no zachęcam, można ją pobrać na sklep Play, na Androida, na iPhone'a. Yy, trzeba mieć mniej więcej giga dwieście pięćdziesiąt megabajtów. Ale dobra, szybko skład trzeba wymienić i chociażby taki pokazowy dam. A, dam Reptile'a, Devora i Kitanę, mroczną Kitanę. I szybko ich wyposażę, bo to się bardzo opłaca. Chociażby dlatego, że taki młot gniewu daje nie dość, że jeden pasek mocy startowej. Oczywiście zaraz za niedługo wam pokażę, na czym podlega pasek. I dziesięć procent premii do ataku. Oczywiście zaraz wam pokażę, co daje właśnie dziesięć procent premii do ataku. Pewnie większość wie, ale S-, surieński pancerz, a także spętany demon. Zaraz wyjaśnię, na czym polegają te dwie, ale wracając do ataku. Widzicie, yy, daje mi to premia wyposażenia. Daje mi sześćset dwadzieścia, przepraszam, sześćset dwadzieścia sześć, yy, tego, yy, jakby ogółem można powiedzieć, że dziesięć procent z moich ataku, yy, to sześćset dwadzieścia sześć i daje mi to właśnie więcej z tego. Rozumiecie. Ale dobra, nie przedłużając, yy, tylko Devorach zaczniemy ubierać szybko. Do niej akurat atrybutu nie mam, ale... Albo nie. Damy rękawice mocy, nóż bojowy, a także rękawice bojowe. Chociażby rękawice bojowe bardzo się opłaca, bo to niby takie jakby szczęście coś takiego niby daje, ale rękawice, y, są pod ogółem, są takie, że dają jakieś dwieście, dwadzieścia pięć procent do premii ataków podstawowych. Oczywiście pokażę, na czym polegają właśnie, właśnie nie ataki podstawowe, tylko wiecie, te dwadzieścia pięć procent. Ale dobra, za-, zaczynamy. Na początek zagramy trzy walki. I postaram się dla was otworzyć także, także paczkę. Jedną. Okej. No to zaczynajmy.
Jak widzicie, walczę y, reptilem. Przeciwko reptilowi, ale y, każdy reptil ma własną tą, własne ciosy, jak widzicie. Y, reptil, mój akurat się zwie zwinny i od tego, że jest szybszy niż pozostali przeciwnicy, a także a także widzieliście, jaki ma tak jakby dodatkowy podstawowy cios. Teraz Devora gram i pokażę wam jego ruch, jej ruch specjalny, drugi akurat. Widzieliście, aż osiem tysięcy sto osiemdziesiąt cztery zabrało, czyli krytyczny. O. Oj, jeśli tak dalej będzie, to chyba prędzej zginę. Walczymy przeciwko Kotal Kahnowi, nie wiem, czy ktoś wie. Znaczy, jeśli są fani tego Mortal Kombat, to pewnie będą wiedzieć, co to za postać. Nie będę spoilerował, jeśli czy, ty co nie wiedzą, ale niech obejrzą gameplaya. Oczywiście ja gameplaya nie mam. Jeszcze. Ale pewnie wypuszczę, tak mniej więcej. Jeśli będziecie chcieli, no to mogę zrobić też gameplaya z, z dziewiątej części Mortal Kombat. Oczywiście już nie na telefon, tylko na y, konsolę P S trzy. No i y, całą historię, jak się zaczęło. Y, przygoda Mortal Kombat, można powiedzieć. Y, gra została wydana przez twórców y, Warner Bros. Dobrze, Warner Bros, tak. I akurat y, pierwsze części Mortal Kombat y, nie dawali ci. Y, pierwsze stworzyli, y, stworzył deweloper Midway. Midway, taki właśnie też deweloper, ale tam też nie wychodziły trochę te części niektóre. I przejęła to za, y, po nich deweloper y, firmy War, Warner Bros. To możecie traktować w formie ciekawostki. Ale jak to chce.
Wracając do postaci. Są trzy postaci, można powiedzieć cztery, chociażby a Skorpiona czy Sub-Zero y, są pięć rodzajów właśnie postaci. Y, Wymienię wam chociażby Sub-Zero. Jest srebrna karta Sub-Zero. Oczywiście może, powinienem wam w tym odcinku pokazać. A jeśli nie, to pokażę wam ją w następnym. I pokażę, na czym się te właśnie różnią. Pokażę wam, na czym się różnią te postacie, bo każda czymś się właśnie różni. Nie tylko jakimiś atakami swoimi z podstawowych. Aj, zginę. Nie tylko z podstawowych, ale także e, ruchy spe specjalne i także e, X-Ray, który został właśnie wprowadzony w dziewiątej części tej gry. X-Ray nie wiem, czy uda mi się wam dzisiaj go poka pokazać, ale jeśli się uda, no to będę nawet zadowolony z siebie. No, ostatnia akurat walka, to jeszcze może mi się uda pokazać, bo akurat wszystkich rodzajów Reptile'a nie posiadam. Znaczy, przepraszam, Sub-Zero, bo Reptile'a też akurat nie posiadam, ale Sub-Zero, Sub-Zero mi brakuje jeszcze dwóch postaci i raczej jednej już nie zdobędę. Nie wiem właśnie w jaki sposób. Jeśli wiecie, jakbym mógł zdobyć klas klasyczne, klasycznego Sub-Zero, to napiszcie w komentarzach, będę wdzięczny. Ale jak właśnie będę nagrywał, gdzieś mniej więcej, bo jutro powinien być odcinek, nagrywam w środę, to we czwartek powinien być odcinek, to w piątek powinien rzucić już odcinek z właśnie też Mortal Kombat, ale z tego, już z Shinoka wyzwania. Więc jeśli się uda, to będę zadowolony. Przy okazji postaram się wam otworzyć jedną paczkę, albo poczekam do dwóch. O, widzieliście. Kitana chociażby każdy podany. Nie, no, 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 no. Aj. Jak mówiłem, y, każda z podanych na przykład moich postaci ma jakby takie y, swoje dodatkowe przywileje, można powiedzieć, dla innych graczy, dla innych właśnie postaci z drużyny, albo jakby to powiedzieć, no albo dla siebie też. Jak widzieliście, y, Mroczna Kitana ma, że może, jeśli pokona na przykład przeciwnika, na przykład bym teraz pokonał Ermarka, zanim kogoś pokonał, kogoś innego bym pokonał Kitaną, to bym opętał go właśnie i by walczył jakby dla mnie, czyli ja bym nim sterował. No ale to zaraz wam wytłumaczę, przeczytam, co tam właśnie pisze dokładnie.
Upiór służący. Po pokonaniu przeciwnika, Kitana raz na mecz zmusza ofiarę, bez wyposażenia i umiejętności pasywnych, do walki dla niej. Bossowie są odporni. Czyli widzicie. E, właśnie widzieliście na przykładzie. A to yy, o co chodziło? No to teraz wam szybko pokażę z tym Sub-Zero. Widzicie, tu mam Wielki Mistrz. Teraz wam chociażby pokażę. E, ma oczywiście prześwietlenie. A, mam nawet to ulepszenie. Widzicie? I daje mi plus tarcza. Czyli na przykład jeśli zrobię to prześwietlenie, to na przykład jak będę miał już tą tarczę, to będę, jak będę obrywał, to będę miał y, mniejsze te, y, mniejsze obrażenia będę dostawał. I właśnie nie przeczytałem wam, że y, Sub-Zero może przyzwać kopię z siebie, unikając w ten sposób zabójczego ciosu. Właściwie to podka- zawsze jak y, chcą już, jest koniec tego, wiecie, paska. Cryo to jedna z najlepszych akurat moich postaci. Widzicie, ma inną tą. Ma inny specjalny ruch drugi. Właśnie to sobie już ulepszę. Widzicie, chwyt, wysokie obrażenia. Obrażenia. Widzicie, chociażby minimalne obrażenia zabierają osiem tysięcy sto dwadzieścia dziewięć, a maksymalne dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden. Chyba że jak się trafi krytyczny, no to wiecie. Właśnie i tu chciałem to ulepszyć. No i widzicie, ten się praktycznie niczym nie różni, ale teraz yy, Sub-Zero Cryo Manta ma dyscyplina, plus trzydzieści procent zdrowia dla drużynowych mistrzów sztuk walki. Czyli rozumiecie. Jeszcze wam pokażę srebrnego. Tu jest, przejechałem. Widzicie, on akurat ma też dyscyplina, tylko że ma o połowę mniej. Tylko że zamiast chyba walki, jeśli dobrze pamiętam, to tam było plus piętnaście procent zdrowia dla drużynowych mistrzów sztuk walki. I nie ma akurat, ta postać akurat nie ma tego, X, wiecie, X-raya. Za to posiada na przykład taką mroźna bomba. Postaram się wam ją pokazać. No może nie teraz, ale w następnym odcinku. I też ma akurat inny drugi wślizg, yy, drugi cios specjalny. Tylko Śnieżka się nie zmienia, ruch specjalny jeden dla każdej postaci. Ale jeśli byście dali radę, wiecie, yy, jakby mógł jeszcze mieć yy, tego, chociażby Sub-Zero yy, klasycznego, bo wiem jak zdobyć mrocznego Sub-Zero, tylko nie wiem jak właśnie jeszcze bym klasycznego, bo wiem, że był, było coś takiego, że mogłem za dwieście dusz yy, otwiera, otworzyć ten paczkę, której mogłem trafić Sub-Zero właśnie klasycznego, a także była taka też Skorpiona. No ale cóż, yy, za niedługo powinien, nie no, gdzieś jutro jakbym jeszcze dał radę, nie, nie dzięki. No dobra.
Bardzo bym chciał akurat mieć Inferno Skorpiona, ale nie będę na to pieniędzy wydawał, bo według mnie się nie opłaca. Ale y, jeśli w piątek już, jutro powinien właśnie być odcinek i postaram się wam jeszcze wypuścić też y, we czwartek, czyli jutro, y, kolejny odcinek y, z Mortal Kombat i pokażę wam wieżę. Tylko piszcie właśnie pod tym jeszcze odcinkiem, czy byście chcieli od początku, bo na razie to mam. Od początku tyle przeszedłem. E, Czy może wam pokazać już kontynuację do ostatniej grupy wież? Nie wiem, jak chcecie. Mi to tam obojętne, bo raczej powinien dać sobie radę z każdym. No, to na ten odcinek będzie koniec. No to cześć!